To ma sto dwadzieścia kalorii, to ma sto siedemdziesiąt kalorii. Które więc jest lepsze na spalanie tłuszczu? To ma mniej kalorii, więc to musi być lepsze, prawda? Wmawiano nam, że chodzi tylko o wybieranie opcji z mniejszą liczbą kalorii. Ale pozwólcie, że wyjaśnię. To jest tłuszcz wokół Twojego brzucha. Nie chodzi tylko o wybieranie opcji z niższą kalorycznością, ale o to, jak Twoje ciało reaguje na to, co jesz. Ta kromka z nutellą, owszem, ma mniej kalorii, ale szybko podnosi poziom cukru we krwi, co prowadzi do większych zachcianek, spadków energii i ciągłego podjadania. A to często oznacza, że w efekcie jesz więcej. Ta kromka z awokado, owszem, ma nieco więcej kalorii, ale jest pełna zdrowych tłuszczów i błonnika, co spowalnia trawienie, utrzymuje stabilny poziom cukru we krwi, zmniejsza zachcianki i zapewnia stały poziom energii. Co oznacza, że znacznie rzadziej będziesz objadać się później. A do tego zawsze łatwo możesz dodać trochę więcej białka, co sprawi, że będziesz jeszcze bardziej najedzona. Obserwuj mój profil, jeśli chcesz otrzymywać więcej takich rzetelnych porad na temat odchudzania.